Czujesz, że coś cię wysysa z energii, ale to nie praca, nie ludzie, nie obowiązki. To ty. Zasilasz coś, co nie jest twoją kreacją. Każdego dnia twoje myśli, twoje emocje, działanie dokarmiają cudze programy, cudze oczekiwania, system. I wiesz co? Jesteś człowiekiem, wolną istotą, świadomą istotą i możesz to zmienić. Zacznij od ciszy. I zadaj sobie pytanie, czego ty naprawdę chcesz, czego ty naprawdę pragniesz. Nie świat, nie inni. Ty. Zajrzyj do wewnątrz, nie na zewnątrz. I wróć do siebie, bo tam mieszka radość. Bo tam jesteś wolny, jesteś wolna. Działaj.